Z tej strony Hubert 123. No i to są 5 lifehacków z LEGO. Był już pierwszy odcinek, no ale drugą część zrobię. No i lećmy lepiej już, żeby nie przedłużać. Łapki w górę, subskrypcja na dole. No i lećmy. Pierwszą moją propozycją to są takie na biurko klocki przypinane taśmą albo plasteliną. Można to przykleić. No. Można sobie zmieniać na różne miejsca na przykład. Bardzo fajna moja opcja to jest. Tylko teraz pościągam, żebym miał rzeczy. Albo to zostawmy na bok. Drugą moją propozycją to jest na klucz, na kable na przykład, jak masz bałagan, to możesz przypiąć taką plastelinę, co pokazywałem przedtem. Na przykład takie coś do komody, do biurka. I tu to na przykład do tej rączki wepchnąć kabelek. Trzecią moją propozycją to jest przypinka na klucze. Tu są takie kółeczka na kluczach, to tu można je wpiąć. No i masz przypinkę taką. Można ją bardziej, można zrobić, przepraszam, można zrobić to inaczej, no ale ja tak zrobiłem, nie wiem. Może ktoś skorzysta. Czwartą moją propozycją to jest ten, kto lubi czytać książki, to można sobie zrobić taką zakładkę do książki, na której stronie się skończyło. Tu dwa warstwy, trzy, bo jest to taka, jakby to nazwać, takie płaskie. Tu jest ludzik i z drugiej strony i będzie można dawać na odwrót, na drugą odwrót. No i tak powstanie zakładka. Bardzo prosto jest ją wykonać, no ale inni jak chcą bardziej uładnić, no to mogą innym sposobem. Jak nie chce się wam budować domek, a nie masz klocków, a masz dużo podkładek, to po prostu bierzesz taką podkładkę i wpinasz mocno i masz ściankę. Ona się nie przewróci, można ją przechylić. To nie jest żadnym klejem zrobione, tylko normalnie tak przyczepione. Nie żadnym klejem. No i więc to jest taki szybki filmik. Szybki filmik będzie 10 października, też film, wpadajcie. No i łapki w górę, subskrypcja. No i widzimy się na następnym filmie. Nara.